Witajcie ludzie, tęskniliście za mną? Bo ja też. E, witajcie z powrotem, że zagrajmy w Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Jesteśmy na misji ratunkowej Rasha Penina. Spotkaliśmy przed chwilą Alorę, która mówiła, że hej, he, he, Rash jest zły teraz, nie przejdzie na jasną stronę. Ale no cóż, Rash przecież dał nam sygnał, prawda, że on tutaj jest. Sygnał ratunkowy to może być pułapka, ale wątpię, bo Alora też powiedziała, że ona sama idzie poszukać Rasha. A to oznacza, że on przed nią uciekł. I mi się wydaje, że zbliżamy się dużymi krokami, no czy mi się nie wydaje, bo ja to wiem, że zbliżamy się dużymi krokami do wyboru pomiędzy jasną i ciemną stroną. To będzie fajne. Bardzo mi się podoba ten wybór. Że coś takiego w ogóle istnieje. Ja, ja tak mogę zapowiedzieć, że pokażę wam obydwa wybory. Tylko nie wiem, który najpierw, muszę jeszcze pomyśleć, który najpierw. Myślę, że ten, który mi się bardziej pasuje... O, skocz w ogień, dokładnie. Który bardziej mi pasuje do fabuły i który bardziej mi pasuje pod tą postać, bo... No, no ludzie... Tak serio. Jaden nie pasuje na złą osobę, moim zdaniem. Musicie zobaczyć ten ending. Mi ten ending w ogóle nie pasuje. On wcale nie wygląda na złą osobę. To był zajebisty shot. Shotgun. No dobrze, więc mi się wydaje, że to jednak nie jest wcale pułapka. Że to jest prawda, że raz potrzebuje promocy, że... <laughs> Tak, że raz potrzebuje promocy, że raz potrzebuje promocy i... O kurde! On miał bazukę! To było niebezpieczne w tej chwili. To było naprawdę niebezpieczne. No, że raz jednak zmądrzał i chce wrócić na jasną stronę. I my mu to oczywiście umożliwi umożliwimy. Niech się chłopak wyspowiada i będzie wszystko fajnie. Bo Jedi wybaczają bardzo szybko. No świetnie. No chodź, no chodź, chodź, tańczymy sobie. Jak przyjaciele ze starych lat. O, tutaj, tutaj lubię używać bardzo często... Okej, czekajcie, czekajcie, chcę coś zrobić. Tutaj lubię używać bardzo często przy, przyspieszenia, ale spróbuję czegoś innego. Dokładnie tego, ale chciałem pokazać wam to na kamerze, dlatego... No nie udaje się! No jak ja nienawidzę tego, jak to się... Jak to mi się czasem nie udaje. Świetnie. No kocham to! Ty, ty, ty... Pum. No ja nie mogę! Bleh. Jeszcze teraz nie to kliknij, no świetnie. Naprawdę kocham tą grę! No. No i gdzie jesteście? Cześć. Co to było? Co, co to jest? Co ty chcesz ze mną zrobić? Nie wiem, co wy tutaj usiłujecie mi pokazać, ale... Na pewno się wam to nie udaje. I dwóch za jednym zamachem, no świetnie. Widzicie, to jest prawdziwa moc rycerza Jedi. Jedi. Ojoj. Tutaj jest taki silniejszy Sith trochę, dlatego <laughs> powinniśmy uważać i się trochę uleczyć. Jest to ten sam Sith, którego spotkaliśmy w poprzednim odcinku, tylko że tutaj jest on nieco silniejszy, ma dwa miecze. Oj, pamiętam jakie ja to z nim kiedyś miałem problemy. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będę miał takich problemów.
You will die by my hand.
Nikt nie zginie z twojej ręki.
Ojej, widzicie jaki gnojek? Ja się nawet nie mogę skoncentrować, bo tak się jego boję. Mep. Ciekawe ile potrzebuję walnięć, żeby... No widzicie, do jasnej cholery, no to już nie ma sensu, już chciałem wczytać. To już w ogóle nie ma sensu z nim walka. Taki chuj, przepraszam. Tylko mocą go chyba pokonam. Ta moc mu nic nie zadaje. No chodź, no chodź, no chodź. Chociaż trochę ci muszę zadać. Tak! Widzicie, jaki on silny i ja miałem pełne życie przecież. Ty, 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 ty. Zamknij mordę i nie narzekaj. Ja nie mogę, muszę... Widzieliście? On jest silniejszy od nas przy siłowaniu. Nie wiem, my go chyba nigdy nie pokonamy na siłowanie. To jest taki elita Sithów. Elita Marka Ragnosa uczniów. A ja pierdzielę. Kto tu jest? Jaki? <laughs> Nie mogę.
You are weak.
Nie, dzisiaj jest weekend. Może tak, ale pff, co ja gadam. Ja nie mogę. Ale ja weak nie jestem. Ojej, muszę się uleczyć znowu. How good you are. Let's see how good you are. Ale poleciał do tyłu. No widzicie, jak ta walka jest pieprzona. Nawet Tavian, Tavian nie jest dla mnie taka trudna jak on. On, on mnie wkurza bardziej od Tavian. Od walki końcowej z Tavian. Naprawdę, mnie bardziej wkurza ten gnojek. I też takich problemów nie mam z tymi następnymi, którzy będą. Z tymi, co są tacy sami jak on, tylko, no wiecie, in-, inni trochę. Bardziej się do nich wtedy przyzwyczajam albo coś, nie wiem czemu. A może on jest po prostu teraz O P zrobiony. A jego, podobni do niego ludzie nie są wcale tacy silni. O, patrzcie, połowę mu zabrałem. Mieczu, wracaj! No, chodź. No wierzcie, twoi bliźniacy, tego, którego zwaliłem z mostu i tego bezdomnego, który mieszka teraz pod mostem, w lawie, albo tego, który, którzy byli strażnikami Rasha, to naprawdę oni tacy silni nie byli jak ty. To muszę przyznać. Jesteś chyba najsilniejszym z braci. On, czy on dla was nie wygląda jak taki krasnolud? Bo dla mnie tak. Taka broda głupia. U krasnoludów broda jest akurat fajna, ale do niego do mordy w ogóle nie pasuje. On jest taki brzydal normalnie, nie lubię go. To jest mój kolejna postać, której nie, jedyny Sith, którego nie lubię. Z którym nie lubię walczyć. Jej, masz za swoje gnoju. Ciapa z ciebie. Szmata. Yy... Jestem jak Darth Vader.
No kiedy zginiesz w końcu? No dobra. Oj, pamiętam, to to jest fajne. Wiecie, co tutaj musicie zrobić? I przypomniałem sobie, że to chyba jednak jest ostatni poziom ym, przed wybraniem mocy, dlatego tutaj musicie przykliknąć. To się tarcza wyłącza i teraz musimy zrobić bardzo, bardzo szybko. Czekaj. Mam pomysł, mam pomysł, mam, mam pomysł, co zrobię. Chyba wiecie, co, co zrobię, prawda? Chyba wiecie. No nie udało się, chciałem ten skok zrobić pieprzony. Ale nie udało się, no pięknie. Typ, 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 tym, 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 tym. Ojej, no nie mogę, no nie uda się. Muszę tak użyć przyspieszenia, bo inne, inne przyspieszenie się nie uda. To jest fabryka. Jak już zauważyłem chyba w poprzednich odcinkach, widzieliśmy taką fabrykę, jak jechaliśmy na Taspir trzy. Lecieliśmy, znaczy się. A ty jesteś na dole, no mam teraz wyskoczyć do ciebie, no nie żartuj, głupia ty. No dobra, zrobię co ode mnie żądasz. Ale to wszystko tylko dla, dla Rasha. O, patrzcie, tutaj gaz jakiś. Co to jest? Co ja, Żyd? No, przepraszam za to, za to słownictwo moje. Znaczy, przepraszam za moje głupie żarty. Ale naprawdę, czy ja Żyd? Co oni robią tutaj? Nawiązanie do... do Hitlera? Przepraszam. Kurde, co ty do... No widzicie, mam za swoje. Zagazowali mnie gnoje. Typ, typ. No gnoju! No nienawidzę was! Jesteście naprawdę największymi gnojami, jakich znam. Tam muszę doskoczyć. Dobrze, że to się w ogóle nie rusza. No tak, teraz nie ma szans, żebym poszedł, bo się zaraz włączy. Hoj, ho, hoj. Huch, tutaj mogę wskoczyć i mogę później tam wskoczyć. Aha, aha, no, no pięknie. Teraz mogę tu zejść i nie żyję. No pięknie. No nie mogę robić tak jak chcę, bo babcia się pogniewa wtedy na mnie. I nie będę miał już nigdy prezentów na gwiazdkę. No cudownie. Nie mogę się doczekać już tego prezentu, którego nie, nie dostanę, znaczy się. No, a teraz muszę tam skoczyć. Ui! No i nie udało się. No, nie, myślałem, że nie żyję, już czytałem. No pięknie. O, howdy. A teraz gdzie? Tam. Tutaj było przejście, które Tavian wybrała sobie. A tu jest winda. Chyba wiem, co zrobię. Jeżeli będą przeciwnicy, to je absorbuję ich teraz. Tu, tu, tu. Co to ma być? O nie, tutaj się rusza. Tylko nie to. Nie lubię, jak się ruszają. Nie.
Nie, chcę do tyłu. Ja chcę uciec. Eee, o nie, zgniecie mnie. O, pomocy. <laughs> Widzicie, jakie to śmieszne. No, no, no. Typ, typ, typ. Em. Co ty wyprawiasz? O kurde! Miałeś tutaj się stanąć sobie. Tu, tu, proszę, tutaj uspokój się. No. Uspokój się i od tych narkotyków się odzwyczaj. Proszę, proszę. Ojcia! I się udało.
Our goal is near. Yes, soon Ragnos will be risen and he will guide us to a new age.
No ciekawa rozmowa. Przepraszam, że muszę ją przeszkodzić. Co to było do jasnej cholery? Jeden mnie zaślepia, drugi ten. No, normalnie teamwork.
Sit
Najpierw tego zabić trzeba. Bep, bep, bep. I teraz ciebie, pum.
Let's see what you've got.
No nie żyje, no świetnie. I słyszałem głos kogoś innego, więc tutaj musi być jeszcze jeden Sith. O, daj Jedi, no nie dam ci kamienia, no przykro mi, nie mam kamienia. Myślałem, że tu będzie jakiś silniejszy Sith, a tutaj jakiś słabiaczek. No. Oj, pamiętam, co tutaj trzeba było robić. Kiedyś nie wiedziałem, co tutaj, jak tutaj przejść. Ojej, ojej. E, trzeba poczekać. Jak tutaj, w-, jak, kiedy tutaj em, wejdzie kamień i teraz szybko przeskoczyć i szybko tutaj się schować. Z tego co pamiętam, tak, tutaj trzeba było się schować. Poczekać, będzie kolejny kamień. Albo tutaj sobie przejść. No tak, tak, tak. Wtedy użyć przyspieszenia, tylko że trochę za wcześnie użyłem. O! Teraz trzeba użyć przyspieszenia. Nie udało się. Byłem za wolny, byłem za wolny. Ale za chwilę, za chwilę, za chwilę. Za chwilę będzie. Za chwilę będzie to, co trzeba zrobić. Tylko w którą stronę mam iść, nie pamiętam. Czy miałem iść tu? Tak, tu. No i jestem na miejscu. Odkryłeś sekret. Ho, to był sekret? Ho, fajnie. Odkryłem sekret, no cześć. No, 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 takie miłe powitanie, nie spodziewałem się. Bardzo gorąco mi z tego powodu. Ale może dlatego, że to upał na dworzu jest, dlatego może? Sekret tam upał, przecież dzisiaj padało. Śmieszne. Widzieliście? To jest też śmieszne w tej grze, że kiedy się nie atakuje, to miecze w ogóle nie zadają obrażeń. Powinno być też tak, że w ogóle jak się dot-, jak miecz dotknie Sitha, a nawet nie atakujesz, to zadaje obrażenia. Tak myślę. Takie, takie jest moje zdanie. No co? No chodź. No chodź. No chodź, panie kapitanie. Daj mi się zabić, daj mi się zabić. No zawsze, kolejny dzień i znowu to samo. Znamy się na tym, prawda? Ta, patrz, ja też potrafię tak, tylko trochę inaczej. No widzisz, tak można ściąć ci głowę prawie. Ale się nie udało. A powinno. A powinno się udać. Punkt kontrolny.
Perhaps you too Will learn to serve Tavion.
Być może. Ja nikomu nie będę służył, ja ją zabiję. Nawet jakbym stał się, jakbym poszedł na ciemną stronę, to ja bym zabił ją, a nie ten. Patrz, nawet ani trochę ci ten sługus twój nie zadał mi obrażeń. Co? Przecież ja byłem silniejszy od niego. To, to mnie wkurza, dlaczego ostatnio mi w ogóle nie działają te... Nie działa mi w ogóle... E, siłowanie się, nie wiem dlaczego. Wyćwiczony jestem jak cholera. Ojej. Ajdzia. No ludzie. Ojej. <laughs> Znowu to samo. Dobra ludzie, tam na platformie, tam na górze. Będzie wybór pomiędzy jasną stroną a ciemną stroną. No dobrze ludzie. Będziemy musieli tam dwa razy wejść. Jeżeli chcę wam pokazać dwa zakończenia, to będę musiał tutaj zrobić zapis. Zrobię tutaj taki bezpieczny zapis. Tyle zapisów, ile się tylko da, żebym nie zgubił tego. Jeszcze jeden. I powiedziałbym, że tutaj zakończę odcinek. I w następnym odcinku zaczyna się albo jasna strona, albo ciemna strona. To jeszcze zdecyduję. Tam wybierzemy, czy jasna strona, czy ciemna strona. I tak wam pokażę obydwie, ale która pierwsza? Hmm, jak myślicie? Bo powiem wam tak. Wybiorę najpierw tą stronę, która mi najbardziej do fabuły pasuje i która najbardziej do naszego bohatera pasuje. Dobra ludzie, do następnego odcinka. Na razie. Bye!